No co tam, mnożą nam się Starshipy, ale to dobrze w sumie, bo oprócz Księżyca i Marsa to ruszają misje na Wenus i czymś to trzeba będzie wozić. A pamiętacie, jak w poprzednim filmie mówiłem o turystyce kosmicznej? No to jeszcze jeden ziomek z nadmiarem kasy odpala swoje kosmiczne biuro podróży i na pierwszą wycieczkę poleci nawet osobiście. Przeszkadza wam to? Słychać to bardzo? Drukują mi się falkony, nie mogę tego przerwać. Cześć internecie! Relativity Space pokazało koncept nowej rakiety a la Starship, czyli Terran R. Dwustopniowy kucyk z odzyskiwanym boosterem i drugim stopniem zdolnym do powrotu na Ziemię po wyniesieniu ładunku. A przynajmniej tak nam się wydaje, bo widzieliśmy wizualizację z garścią tylko parametrów, więc domyślamy się jedynie, że ma to zachowywać się tak jak Starship. Mały Starship, dwadzieścia ton udźwigu na Leo, pięć metrów średnicy, sześćdziesiąt sześć wysokości i ponad dziewięć tysięcy kilonewtonów ciągu przy starcie. Konkurencja dla Falconów, która wystartuje w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jako że mówimy o Relativity, to wątek druku trzy D musi być. Cała rakieta będzie z drukarki. No i Twitter ruszył z pytaniami. Gdzie osłona termiczna? A jak się właściwie drukuje taką osłonę? Tylko jeden silnik zoptymalizowany do pracy w kosmicznej próżni na drugim stopniu? A jak to ma działać podczas powrotu w atmosferę? Ponad dziewięć tysięcy kilonewtonów ciągu przy starcie. To daje więcej niż tysiąc trzysta kilonewtonów per silnik. Hmm, ambitnie dość. A jaki ciąg ma wasz obecny silnik, waszej obecnej rakiety? siedemdziesiąt kilonewtonów. Mm, a ta rakieta jeszcze nie wystartowała. Ale słuchajcie, bez hejtowania, inwestorzy pokładają wielką wiarę w tę firmę, bo w niecały rok do kieszeni Relativity wpadło ponad miliard dolarów. Miliard! Opracowanie Terran R do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku brzmi obłędnie i zdecydowanie zbyt optymistycznie, ale o finansowanie na dzień dzisiejszy nie mają się co martwić. Oczywiście mamy w branży przykłady przedsięwzięć, których nie dowieziono w dwadzieścia lat, mimo stałego pompowania w nie gotówki. Ekipa Relativity skupia się aktualnie na debiucie swojej pierwszej lekkiej rakiety Terran jeden. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, a przecież w branży rakietowej nie ma opóźnień, to start jest zaplanowany na drugą połowę tego roku. Koncept Terrana R czeka na pewno wiele iteracji, zanim w ogóle przejdzie do fazy projektowej. Trzymamy kciuki, czekamy i zobaczymy.
Wtrącenie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i kliknąć w dzwonek z powiadomieniami. No dobra, drugi news. czternastego kwietnia Blue Origin wysłało swojego załogowego New Sheparda w bezzałogowy lot suborbitalny. Nic takiego specjalnego, piętnasta udana misja, przy okazji której wszyscy jak zwykle pytali, kiedy załoga. No i będzie załoga. Od kilku tygodni trwa licytacja pierwszego fotela. Aktualna kwota to trzy i pół miliona dolarów. W sobotę dwunastego czerwca o osiemnastej czterdzieści pięć rozpoczyna się końcowa, zamknięta faza licytacji. To znaczy będzie relacjonowana na żywo, ale licytować będą już mogli tylko zweryfikowani ludzie z grubymi portfelami. Zeta dwa pięćdziesiąt i bateria. Co myślicie? Cena podwoi się? Potroi? Zwycięzca poleci dwudziestego lipca, a towarzyszyć mu będzie na pokładzie nie kto inny jak cesarz Amazona i Blue Origin Jeff Bezos. Jeff ma gest i zabierze ze sobą brata Marka Bezosa. Kolejne wtrącenie, jeśli uznajecie to za przydatne, to rozważcie wsparcie kanału przez Patronite, YouTube'a albo zakupem na sklepie internetowym. Wszystkie linki macie w opisie. News numer trzy. Lecimy na Wenus. Właściwie to nie my, ani nie ja, tylko dwie sondy od NASA w ramach programu Discovery. Jedni się cieszą, inni trochę łkają, bo z zaproponowanych w dwa tysiące dziewiętnastym roku kilkunastu propozycji w lutym dwa tysiące dwudziestego wybrano cztery, a w tym roku wyłoniono dwie misje, obie wenusjańskie. Przegrał Trident, sonda, która miała kilkukrotnie zbliżyć się i zbadać Trytona, największy księżyc Neptuna, i przegrała misja Io Volcano Observer, także orbiter, który miał zbadać piekło Układu Słonecznego, wulkaniczną Io, trzeci największy księżyc Jowisza. Mamy zatem dwie misje do Wenus, DAVINCI Plus i Veritas. Każda z budżetem pół miliarda zielonych pieniędzy, które mają być wystrzelone między dwa tysiące dwudziestym ósmym a dwa tysiące trzydziestym. W sensie misje mają być wystrzelone, a nie pieniądze, ale to w sumie na jedno wychodzi. W zeszłym roku Wenus zwróciła na siebie uwagę po wykryciu fosforowodoru w jej atmosferze. Związek ten może powstawać tylko pod ogromnym ciśnieniem w gazowych olbrzymach, a na Ziemi wytwarza się go w nienaturalnym procesie przemysłowym albo wytwarzają go niektóre bakterie. W przypadku Wenus zasugerowano ziemski scenariusz, bo gazowym olbrzymem nasza sąsiadka raczej nie jest. Nadzieja, że oto jest skrawek dowodu na życie na Wenus, rozwiały późniejsze analizy. Fosforowodoru na Wenus niet, a sprawcą zamieszania okazała się aparatura użyta do odkrycia i późniejsze przetwarzanie danych.
Tak czy tak, zdarzenie to uświadomiło nam chyba, że wiedza na temat tej planety i instrumenty, jakimi obecnie dysponujemy, są mocno ograniczone. Wenus jest popularnym celem asyst grawitacyjnych misji w cały Układ Słoneczny, ale nikt nie zostaje przy Wenus na dłużej. W tej chwili planeta ma, zdaje się, jeden aktywny orbiter, japoński Akatsuki, badający jej atmosferę. Duże zainteresowanie Wenus przypadało na okres zimnej wojny. Stany i Związek Radziecki obrzucały tę planetę sondami. Po dwutysięcznym roku E S A umieściła na orbicie Wenus Express, który zakończył działanie po ośmiu latach w dwa tysiące czternastym roku i obecnie pracuje tam już tylko ten japoński orbiter. Zatem Veritas i DAVINCI Plus. Pierwsza z nich poleci w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku i będzie spełniać rolę orbitera. Na pokład zabiera radar z syntetyczną aperturą i urządzenie do mapowania emisji podczerwieni. W efekcie dostaniemy zatem zaktualizowaną, bardziej precyzyjną mapę planety, rodzaj skał i info, co słychać z aktywnością wulkaniczną. Czy coś tam jeszcze się dzieje, czy może Wenus jest już wulkanicznie martwa? Druga misja, DAVINCI Plus, startuje w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym lub trzydziestym roku i ma to być orbiter z lądownikiem. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, więc technologia stoi trochę lepiej z kamerami niż pół wieku temu. Misja ma pozyskać zdjęcia wysokiej rozdzielczości z orbity i z powierzchni planety. Dowiemy się na przykład, czy tak zwane tesery na Wenus to odpowiedniki naszych ziemskich płyt tektonicznych. Sonda podczas przechodzenia przez atmosferę zbada ją na różnych wysokościach pod kątem zawartych pierwiastków gazów. Obie misje mają też odpowiedzieć na generalne pytanie. Co poszło nie tak z atmosferą tej planety? Wenus jest podobna do Ziemi, ale na jej powierzchni jest jakieś dziewięćdziesiąt atmosfer ciśnienia i cieplutkie czterysta sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Także tyle, słuchajcie. Dzięki za wytrwanie do tego momentu i wielkie podziękowania dla patronów To Jakiś Kosmos. Zaraz ekran z dziękczynieniem dla Was. Jeśli film się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam też do subskrypcji i jak zawsze wpadajcie na socjale i na naszego Discorda. Rozważcie też wspieranie kanału przez Patronite, YouTube albo zakupem na sklepie internetowym. Do zobaczenia. Cześć!